Dzień dobry, niedzielny, z tej strony. Walczę e, dalej. Na razie trzymam węże w akwarium. <laughs> A, też zwierzęta. Dobra, e, pytania, pytania i odpowiedzi. E, pierwsza sprawa. E, szyby są Opti, e, nie są e, float, <laughs> także nie wiem, czy to widać, czy to nie widać na, na zdjęciach, ale to na żywo widać po podświetleniu. Jak jest ciemno, no to ta szyba nie jest niebieska, e, tylko jest taka jakaś inna, więc y, zapewniam, że to jest Opti White. E, wiem, jak wygląda szyba, szyba e, float. Zresztą, panowie, co ty dużo gadać. Jedziemy dzisiaj na żywca. Jedziemy na żywca, pójdziecie do mnie do garażu. Pójdziecie do mnie do garażu. Tak wygląda, a tu jest czarny ten, czarny silikon. Tak wygląda szyba float. Float. Tak? Zielona? Zielona. Zapierniczamy do pokoju. Dobra. Tak wygląda szyba Opti White. Jest różnica, czy nie ma różnicy? Eee, dobra. Eee, teraz tak, druga sprawa. Eee, węże Fluvala te e, od odkurzacza. <laughs> Tak, to pewnie produkowali odkurzacze, im zostały węże i dlatego wrzucili je do tego, do, do filtrów. E, generalnie to lipa, nie? Widzicie, ja tu zakupiłem, zakupiłem taki wąż, miałem wymieniać e, wszędzie e, te węże, tutaj też, ale stwierdziłem, że te czarne na tym czarnym tle mniej się będą rzucać w oczy. Jest jedna, jedna, jedna sprawa, e, która tutaj mi pasuje przy tych wężach. Łatwość, łatwość rozłączania tego. To wystarczy, o, pociągnąć, już jest kurna ten, jedną ręką sobie kurde damy radę. E, Przy tych wężach, przy tych wężach niestety wiecie, no wsadzimy w ciepłą wodę i tak dalej, fajnie to wchodzi, ale potem to zdjąć to jest, to jest lipa. Druga sprawa. Zasys mam zrobiony na stałe. Mm, to znaczy on jest nieruchomy. Jeżeli chciałbym to teraz wyciągnąć, pociągnąć, e, e, to nie dam rady. A przy Fluvalu wypinamy zapinki, wypinamy zapinki i wypinamy wąż i możemy akwarium odsunąć, czy tam wąż wymienić, czy, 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 czy coś tam. A dlaczego mam na stałe, to już pokazuję.
Oj, oj, sorry. To jest wszystko na żywca kręcone, więc mm, dlatego jest na stałe, że nie wiem, czy to będziecie tam widzieć. O, widzicie, tu jest kolanko i tu jest zawór. Tu jest zawór, który, kurde, poczekajcie, może światełko włączymy. O, jest światełko. Widzicie? Kolanko, zawór, prefiltr, zawór i do filtra F X sześć. Dobra, no skoro już jesteśmy przy filtracji, poczekajcie, ja to postawię, bo mam tutaj taki, taką możliwość. Taką możliwość, tylko muszę to... O, dobra. E, nie mam jeszcze grzałki, więc tutaj, bo tutaj jeszcze będzie podłączona grzałka na tym, ale widać już, widać. Przy filtrach F X sześć jest ten zawór trzeci na dole spustowo-zalewowy i to będzie u mnie zalewane. Tu jest y, wąż, y, wąż, który będzie podłączony do tego, y, do tego filtra, tam do tego trzeciego wyjścia, tego spustowo-zalewowego. E, tu jest zawór, żeby tamtego przy filtrze nie odkręcać i nie zakręcać, to tu jest zawór, a to będzie do instalacji wodnej podłączone. E, jeszcze nie ma pociągniętej wody, kurde, bo muszę ciągnąć wodę z kuchni. E, no to będzie jeszcze, będzie tutaj trójnik jeszcze musi być, bo tu jest... Dobra, otworzymy następną szafkę. Tak, bo tutaj jest osmoza. I ja chciałem robić osmozę tak, żeby podłączyć pod te węże tutaj te zalewowe, ale myślę, że ja e, wiem, że są czarne, fajne takie wężyki, e, te plastikowe, nie białe, tylko czarne. Ja myślę, że tam przy, przy wylocie e, doczepię, doczepię po prostu taki wężyk cienki i, i tam sobie woda, woda będzie leciała. No, tu jest taki prowizoryczny zrobiony bypass na grzałkę. To jest prowizorka, bo to jest tylko tak włożone, nie? To będzie na, na wylocie z filtra F X sześć, to będzie grzałka przepływowa, która będzie tylko dogrzewać wodę, bo niektórzy się przekonali, że u mnie w domu jest tutaj bardzo ciepło, <clears throat> więc woda będzie tylko dogrzewana, a nie grzana. Ech, dobra. Druga strona. Bajzel jest w domu, dlatego ten. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie. Dobra. Widzicie, tu jest znowu zawór dodatkowy do tego trzeciego wyjścia, które tutaj będzie podłączone. Tak.
I to będzie spust. To będzie spust, to będzie szło woda na ogródek, albo do kanalizacji, albo gdzie, no po prostu wąż tutaj jeszcze będzie, będzie jeszcze jeden długi wąż będzie położony, albo nie wiem, bęben zamontowany. <clears throat> Też jest wszystko, <clears throat> wszystko w, w ramach jeszcze projektowania. Podobnie jak na, nie, podobnie jak po tamtej stronie. Podobnie tak jak po tamtej stronie. Dobra, przybliżymy tutaj. Widzicie dwa zawory do filtra, do, no, do prefiltra, podłączenie do, do F X-a i hmm, dobra. No chyba tyle. Światło już jest podłączone. A właśnie, co do światła. Światełko sobie... Czekajcie, bo się kurwa zabije tutaj. Dwie lampy Maspekta, trzysta i dwieście watów. No jedna jest mniejsza, druga większa, ale widzicie, dwie większe by nawet nie weszły tutaj. Dwie jednakowe. Znaczy może tak na styk by było, ale, ale nie wygląda to chyba tragicznie. Ale co mam do Maspekta? Znowu parę uwag. Widzicie te zawiesia? Tak to wygląda przy Maspekcie. Zwykły taki kołek, kurna, z haczykiem. A tutaj takie rozgałęzienie. A, i, i, i takie dwa zawiesia, taki komplet na jedną lampę kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A teraz sobie popatrzcie na zawiesia za piętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Fajne, srebrne, nie takie czarne jak tutaj, plastikowe jak gdyby, bo to są plastikowe, nie jak gdyby, tylko to jest plastik. Tu jest fajne, metalowe, ale zobaczcie przy suficie, jak to fajnie wygląda. To ma całkiem inny wygląd przy suficie niż to. No niestety, to jest salon i tutaj ma być, no, ma to wyglądać, nie? To nie ma być, kurwa, budowa jakaś, bo to tak na budowie się <laughs> robi, kurde, podwieszenie albo gdzieś, nie wiem, w firmach, na magazynach, ale nie w mieszkaniu, nie? To jest salon i to całkiem, całkiem inaczej wygląda. Sorry, że tak trzęsę tą, tą kamerą, ale to wszystko jest, mówię, idzie na żywca. Nie? Lepiej? Porównanie. piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No myślę, że Maspekt powinien się postarać, albo przynajmniej w Leroy Merlin wykupić, kurwa, wszystkie te, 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 te mocowania. Lampy nie są jeszcze na razie ustawione na, na jakieś tam świecenie, świecenie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Postawię was na stole, żeby to... A, kurna. Dobra.
Dobra, przejdę przed kamerą. Lampy wis-, wiszą dosyć wysoko na razie, znaczy dosyć wysoko. Myślę, że jeszcze wyżej będą wisieć, bo na razie wiszą gdzieś dwadzieścia dziewięć, no, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem centymetrów. Myślę, że będą wisieć wyżej jeszcze, gdzieś tak około czterdzieści centymetrów będą wisieć. Gdzieś tu. Gdzieś tu będą lampy wisieć. No bo jednak tą część nadwodną chcę mieć trochę rozbudowaną, nie? No to wszystko w zależności, jak to się będzie, będzie, będzie się rozrastać i, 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 i co tam będzie, nie? Co jeszcze się pytaliście? Dlaczego nie sump? Właśnie z tych powodów, że mam zalewanie, spuszczanie wody, bez dodatkowych pomp jakichkolwiek, kurczę, mam rozwiązaną sprawę. Wystarczy mi tylko podłączyć wodę, wodę z kanalizacji, filtr R O i ten. Ja wiem, że sump może by był nawet mniej obsługowy, tak? Ale ja myślę, że przy tych, przy tych moich prefiltrach dwudziestocalowych i, i przy dwóch takich biologach F X sześć, a to i tak to będzie bezobsługowe, to będzie zaglądane naprawdę raz do roku. A może i nawet, znaczy prefiltry może szybciej, wcześniej będą, będą odkręcane. Na pewno z ciekawości po dwóch, trzech miesiącach odkręcę, zobaczę jak to, jak to działa. A czekajcie, wyłączę tą. O, um, jak to tam się syfi i, i, i tak dalej, nie? E, widzicie na tym czarnym tle, no, telewizor się odbija. Wyłączę telewizor. Dobra. Um, kurwa, straciłem wątek, co chciałem wam powiedzieć. <laughs> Aha, te, te, te czarne wloty i wyloty Fluvala, widzę, że na tym czarnym tle tak fajnie, na, nawet to się nie rzuca w oczy, nie? E, więc y, więc y, no zostawiłem to, nie będę kombinował jakieś tam nierdzewne, szklane i ten, bo wiem, że no z mojej praktyki wiem, że to będzie akwarium po prostu Ameryka Południowa, czyli no uj dupa, kamieni, korzeni kupa, tak? Czyli syfu, liście, kurde, roślin trochę też będzie, ale, ale mówię, no generalnie to będą korzenie, kamienie, piach, kurna i, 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 i tak dalej. Aha, i jeszcze, jeszcze mogę wam pokazać Cyrkulację, jaką tu wymyśliłem. To już Wam chyba pokazywałem w poprzednim filmie. Zasys, yy, znaczy ten wylot z jednego filtra po tylnej szybie. Mam nadzieję, że ten fluwal da radę to przepchnąć w tą stronę i tutaj skierowane na przednią szybę dwa takie ten, e, na przednią szybę, żeby, żeby to po prostu wracało po przedniej szybie tutaj. No, no, wirówka, no, wirówka. Tak mam zrobione w trzysta pięćdziesiąt. Jakoś to zdaje egzamin, więc myślę, że tutaj też będzie zdawać egzamin. Eee. Bu. Nie pamiętam, co tam jeszcze chcieliście ode mnie. Mm. No nie jest skończone. Nie jest skończone dlatego, że... O, mogę wam pokazać. Widzicie, muszę przesunąć lampę na suficie w salonie, bo, bo po prostu no, zmieniła się, zmienił się, e, <laughs> zmieniła się pozy-, po-, pozycja stołu. No i niestety oświetlenie nad stołem ma być, a nie metr obok stołu, czy tam pół metra obok stołu, więc najpierw takie rzeczy trzeba porobić. E, tutaj ten występ to jest właśnie ta kanalizacja. Tam muszę się wpiąć, e, ze spustem wody, tak żeby, e, zimą nie, bo, bo ja już mówiłem, tak? Jeżeli będę musiał podmienić kiedyś tam pięćdziesiąt pro-, pięćdziesiąt procent wody, no to jest tam powiedzmy tam trzysta czy tam prawie czterysta litrów wody będzie, więc to szkoda wlewać do kanalizacji, dlatego jest ten wąż po prawej stronie spustowy, żeby podłączyć długi wąż na ogródek, podlać kwiatki czy, czy tam ten, ale zimą, zimą będzie, no nie będziemy <laughs> podlewać kwiatków przecież na ogródku, więc to musi iść w kanał, nie? Dlatego muszę się tam wpiąć też z, z, z odpływem, kurna, w, w tą rurę, w rurę kanalizacyjną. No i tyle. No, no i osmoza, nie? No i osmoza potrzebuje, potrzebuje stałego, stałego podłączenia do, do kanalizacji. Elektryka już jest mniej więcej zrobiona, podłączona, zabezpieczyłem to bezpiecznikiem. Pokażę wam, kurde, jak. Zabezpieczyłem to jednym bezpiecznikiem. A kurde, lampa. A tu jeszcze przewody muszę tylko, tylko po ten, po, pomocować bezpiecznikiem, kurde, dziesięcioamperowym, e, więc... O kurna! Tak to jest, jak jest bajzel w domu, się człowiek potyka o, o wiertarki, przedłużacze i, i drabiny i inne rzeczy. E, tło troszkę spierniczyłem, ale to myślę, że aż tak mocno nie, nie ma żadnych zagięć, żadnych ten, tylko jakieś takie plamki z kurzu, kurna i, i, i tak dalej mi po, po, e, poprzyczepiały się, bo, No bo człowiek nie ma jednak takiej, nie robi tego na co dzień, nie robi tego na co dzień, więc e, no ma prawo być. Ale to ja mówię, jest moja robota, ja się cieszę z tego, z tego tak jak, jak zrobiłem i tak bardzo dobrze, bardzo dobrze mi to wyszło. Dobra, tyle z update'iku na dzisiaj. Nie wiem, kiedy będzie następny film tutaj z tej osiemsetki, bo ja w sobotę wracam już do, do Norwegii, więc kończę, kończę przewieszanie lampy. <laughs> Kończę przewieszanie lampy. Jeszcze mam <clears throat> podłączenie tam hydrauliki, wyjście właśnie na podłączenie wody tutaj do szafki, a, a odpływ, odpływ chyba będzie dopiero robiony za miesiąc. Start akwarium prawdopodobnie kwiecień. Taki pełny start, gdzie tam, znaczy pełny start, to gdzie będzie już aranżacja jakaś, będzie, będzie próbne zalewanie, znaczy i tak dalej, nie? Dobra, tyle, tyle na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się, hej.